O, o winie orzeka sąd i przed sądem musimy wykazać, że to druga strona jest rzeczywiście winna temu, że do y, rozpadu małżeństwa doszło. Jeżeli to była zdrada, musimy mieć dowód na tą zdradę. Muszą być nagrania albo e, muszą być świadkowie, którzy potwierdzą e, tą naszą tezę. E, o orzeczenie o winie warto walczyć w takiej sytuacji, kiedy rzeczywiście druga strona jest wyłącznie winna, bo to daje nam możliwość w sytuacji, kiedy nasz stan majątkowy, stan życia się pogorszył albo będziemy w trudnej sytuacji. Mając orzeczenie o winie drugiej strony, możemy starać, starać się o alimenty na swoją rzecz. Jakby to w sytuacjach rzeczywiście takich, kiedy na przykład jedna, jeden z małżonków był tym, który zarabiał, a drugi opiekował się dziećmi. No i nagle następuje rozstanie. Opieka nad dziećmi to jest i wyzwanie, i, i, i bardzo trudna praca, ale praca, która nie przynosi dochodu. I nagle stajemy w sytuacji, kiedy no, musimy e, znaleźć się na rynku pracy albo musimy dalej opiekować się dziećmi, więc możemy, e, udowadniając winę, otrzymać alimenty na swoją rzecz. Ale do tego potrzebne są dowody i nasze przekonanie.